Poznajecie chyba wszyscy tego najmilszego osiołka u nas w naszej stadninie kucyków i osiołków. Tak? Ten najmilszy osiołek to Jacuś. On się zawsze kręci tutaj gdzieś z boku, ale nie ma takiego swojego filmu, że jest tylko z Jacusiem. I ten film właśnie teraz powstaje. <laughs> I ten film właśnie teraz powstaje, tak? Powstaje ten film. Zobacz, co tam wszystko dobrze mi z fryzurą jest. Wszystko dobrze? Wszystko tam jest dobrze? Poczekaj, bo to kamera musi wszystko widzieć. Patrzcie, jaki jest ładny ten Jacuś. Dostał takiej błyszczącej sierści teraz. Wszystkie w ogóle koniki i osiołki teraz są ładne, bo przyszła wiosna, zgubiły te futro zimowe. I od razu jest lepiej. Ale Jacuś jest moim ulubieńcem. Ja przychodzę tylko tutaj na padok. Ej, spokojnie, spokojnie, tam nic nie ma do jedzenia. I on wtedy do mnie przychodzi. Sówka też do mnie przychodzi, ale Sówka jest taka bardziej natrętna, a on jest taki delikatniejszy jednak. Chociaż ostatnio zacząłeś się rozkręcać. <laughs> Pozdrawiamy tutaj ze Starego Polesia, <laughs> ja i Jacuś.